Aby przyrządzić te pyszne kotlety, musimy przygotować dynię, najlepiej piżmową. Upieczmy ją w 180 stopniach w taki sposób, żeby nie była zbyt twarda. Bierzemy połowę tej dyni, w zasadzie połowę połówki, czyli 1/4, obieramy i ścieramy ją do mięsa. Tego mięsa jest około 600 gramów. Dynia dobrze się ściera, bo nie jest mocno upieczona. 2 całe jaja, 4 łyżeczki bułki tartej. Do tego oczywiście pieprz, bo musimy to dobrze podostrzyć. Jakieś solidne pół łyżeczki. No i 1/3 chilli, to też ważne. Płaska łyżeczka soli, przyda się. Musi być smaczne. Cała cebula, średnia, nieduża. Do tego 1/3 gałki muszkatołowej, dobrze podbije smak. I tymianku, pełna czubata łyżka. To wszystko mieszamy doskonale na piękną, zwartą masę. Masa powinna pięknie właśnie tak układać się w kotlety. Kotlety obtaczamy oczywiście w bułce tartej i już jest wszystko prawie gotowe. Smażymy. Te cudowne kotlety, jeszcze gorące, przepięknie wyglądają też w środku i smakują cudownie. Subskrybujcie mój kanał. Zobaczcie, te przepisy są naprawdę smaczne.